Cześć dziewczyny! Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją kilku produktów ze sklepu Grandashop. To jest sklep, który ma naturalne kosmetyki takie bardzo fajne, ciężko dostępne w Polsce, nigdzie indziej ich nie widziałam. I bardzo mnie zainteresowały szczególnie kosmetyki z Mussa Canaria. Są to kosmetyki, które mają w sobie wyciąg, znaczy ekstrakt z banana. I mówię, to co mnie zachęciło najbardziej, już Wam kiedyś o tym mówiłam, to ten ekstrakt z banana. Myślałam, że one też będą pachniały bananami, ponieważ ja uwielbiam zapach banana. Natomiast żaden z tych kosmetyków nie pachnie bananem, ale czymś takim słodkim, może gdzieś tam głęboko jakąś nutkę banana czuć, ale to już trzeba się tak doszukiwać. Raczej takim słodkim, trochę budyniem waniliowym, czymś takim. Ten zapach jest bardzo, bardzo przyjemny, ale nie bananowy. Jeżeli nie lubicie zapachu bananowego, to nie musicie się bać. Właśnie może tutaj zacznę od balsamu do ciała. On ma koenzym Q10, witaminę E i pantenol. I skład jest bardzo fajny. Właśnie tutaj nie ma parafiny, co mnie bardzo, bardzo tutaj przekonało. Dosyć wysoko w składzie jest już właśnie ten ekstrakt z banana. Ma mocznik, co też jest bardzo fajne, także tutaj dla mnie skład jest bardzo, bardzo fajny. I to, co ja uwielbiam w nim, to to, że on fantastycznie nawilża skórę. Jak wiecie, ja depilowałam sobie woskiem nogi. Teraz będę kontynuowała od września tą <laughs> zabawę. Dosyć, znaczy może nie to, że bolesną, ale wiecie, taką upierdliwą. Może trochę jest tam, ta metoda jest troszeczkę upierdliwa, ze względu na to, że trzeba zahodować te woski, później trzeba często robić peelingi, trzeba balsamować ciało, ale za to efekty są boskie. I właśnie tutaj z pomocą przyszedł mi ten balsam, ponieważ dzięki dużej zawartości tego mocznika on bardzo ładnie wpływa na tą skórę, te włoski nie wrastają, skóra jest miękka. Także jeżeli depilujecie swoje ciało woskiem, to bardzo Wam polecam ten balsam, bo on sprawdza się super. Przy tym ma dobry skład, nie zapycha, co jest dosyć ważne w przypadku właśnie wrastających włosków, aby tam nie było jakoś za dużo tej parafiny. Więc to, no super nawilżenie, nie wiem, co to Wam mam jeszcze dłużej, więcej mówić, oczywiście link będzie na dole. Ma 300 ml, jest wegański, nie jest testowany na zwierzętach, jest wolny od parabenów, mineralnych olejów i barwników oraz konserwantów takich, wiecie, chemicznych, brzydkich. Jejku, jakieś dzieci mi się tam drą. Więc jest bardzo, bardzo fajny. Drugim produktem jest krem do rąk, którego już prawie zużyłam, tak go lubię. I za co lubię ten krem? On ma także tutaj ten ekstrakt z banana, dosyć wysoko, ma masło shea w swoim składzie, olej jojoba, aloes, więc bardzo fajny. Ten krem, aż sobie go nałożę. On ma taką konsystencję, że ja zaraz go praktycznie nie ma. Jest bardzo leciutki, dlatego on na zimę nie jestem do końca pewna, czy mógłby się sprawdzić, bo mógłby być troszeczkę za delikatny, za mało treściwy jak na zimę. Ale na teraz, na te upały, kiedy ostatnią rzeczą, o czym marzyłam, było posmarowanie swoich rąk gęstym, klejącym kremem, to Ten krem był idealny, dlatego już praktycznie go zużyłam, bo ja już mam ręce suche, ale czuję to, że są mięciutkie, ale przy tym w ogóle się nie kleją i to było zbawienie w te upały, naprawdę, słuchajcie, o, już są takie miękkie, ale już są totalnie suche, uwielbiam ten krem. Także do niego na 100% będę wracała, a szczególnie latem, bo mówię, zimą może nie do końca, ale naprawdę jest super i on też nie ma tutaj tych parabenów, nie ma olejów mineralnych, no nie ma żadnego świństwa, ładny skład, fajny. Także naprawdę Wam polecam, jeżeli nie lubicie, żeby Wasze ręce się kleiły. Jeżeli pracujecie przy komputerze, dużo na telefonie i tak dalej, że nie chcecie tych paluchów wszędzie tam zostawiać, a chcecie mieć ładne, zadbane dłonie, to polecam. Super się wchłania praktycznie od razu, ma taką fajną, leciutką konsystencję, na pewno będziecie z tego kremu do rąk zadowolone. On nie jest jakoś wybitnie drogi, a działa bardzo fajnie. I ostatnią rzeczą, przy której troszeczkę dłużej możemy zostać, to jest Mussa Canaria i to jest detoksykujący krem do twarzy, również koenzym Q10, witamina E i grapefruit. I zaraz znajdę, gdzieś tu miałam opis tego kremu. Dobra, on jest w takim wielkim opakowaniu, ma aż 100 ml, więc to jest bardzo, bardzo duży krem. Może opakowanie jakoś nie powala, krem do rąk i balsam do ciała jest o wiele fajniejszym opakowaniu, ale tutaj nie ma się co czepiać, ważne co jest w środku. To, co lubię, plastikowa zakrywka, dzięki czemu w podróży Wam nic nie wyleci, nic się nie stanie, nie wpadają tutaj dodatkowe bakterie niepotrzebnie, czy tam kurz, inne papruchy. On ma delikatnie taki, a nie, zobaczcie, pewnie delikatnie żółtawy kolorek. I tutaj skład tego kremu jest fantastyczny, ponieważ on ma ten wyciąg z banana, ma kolagen, ma też właśnie mocznik, ma ten ekstrakt z granata, dzięki temu on się będzie bardzo, bardzo fajnie sprawdzał do skóry takiej z problemami, troszeczkę z wągrami, jakimś trądzikiem, zanieczyszczeniami. Właśnie dzięki temu ekstraktowi z banana i grejpfruta on naturalnie oczyszcza skórę, powoduje taką detoksykację, oczyszcza też pory, odblokowuje je, właśnie te nasze wągry, nawilża, balansuje tą skórę, matuje ją też i głównie jest właśnie przeznaczony do skóry mieszanej, tłustej, do codziennego użytku. I teraz co ja Wam powiem na temat tego kremu? To faktycznie rewelacyjnie nawilża i jak wiecie, ja teraz przestawiałam się właśnie na raczej naturalne kosmetyki, już coraz, czy cały czas są te inne, ale jest ich zdecydowanie mniej i raczej większość to są te naturalne kosmetyki, szczególnie gdy śledzicie mój fanpage, to możecie zauważyć, że ja tam wrzucam każde Wam zdjęcia nowych kosmetyków i dosyć mocno poszłam teraz w stronę kosmetyków świeżych. I jeżeli w tej chwili mam świeże kosmetyki, to niestety ten ostatnio musiał troszeczkę pójść w odstawkę, ponieważ świeże kosmetyki mają tylko 2,5 miesiąca ważności, więc no, muszę je zużyć jako pierwsze.
Natomiast tego kremu używam w momencie, kiedy moja skóra jest bardzo zanieczyszczona albo bardzo przesuszona. Gdy byliśmy tutaj chwilę temu na wakacjach leciutkich nad morzem, to moja skóra, no nie dosyć, że właśnie wiecie, filtry, nie filtry, to wszystko strasznie zapchało moją skórę. A do tego no od morza wiatr, trochę wody słonej, piasek, tu, tam, skóra była przesuszona, wtedy sprawdzał się idealnie. Faktycznie skóra się po nim w ogóle nie świeci. Ja go też zabieram na przykład ze sobą zawsze gdzieś jadę, ponieważ świeżych kosmetyków ze sobą nie wezmę. I jego też biorę zawsze ze sobą. Smaruję się właśnie, odblokowuję pory, nie matuję, znaczy matuję skórę, ona się nie świeci. Na dzień i na noc można go ze spokojem stosować. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, ma bardzo fajną, lekką konsystencję, już Wam pokażę. I ja bym powiedziała, że to jest taki krem podstawowy. Tutaj zobaczcie, ile go dałam, a zobaczcie, jak on się ładnie rozsmarowuje, widzicie? Naprawdę bardzo ładnie, ma taką fajną konsystencję. Czuć, że ten krem nawilża, ale ta konsystencja, wiecie, to nie jest tłusta konsystencja, on jest napakowany jakimiś mega masłami i olejami i już jest wchłonięty, więc jest fantastyczny. To jest właśnie według mnie taki podstawowy krem po prostu do nawilżania skóry, do dbania, no, jeżeli macie skórę mieszaną, to właśnie taki krem na dzień, na noc. Jeżeli one też nie jest jakiś bardzo, bardzo drogi, biorąc pod uwagę, że macie tu 100 ml i na dzień i na noc krem, więc jeżeli nie stać Was na jakieś takie dobre, naturalne w miarę kosmetyki, to możecie sobie zainwestować w niego i stosować wtedy go na dzień i na noc i wszystko będzie ok. Jeżeli macie właśnie taką cerę, może nie trądzikową, ale troszeczkę zanieczyszczoną, jeżeli macie jakieś wągry, zaskórniki, jeżeli Wasza skóra lubi się świecić, to myślę, że to kremik będzie dla Was. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, tylko faktycznie pojemność jak dla mnie jest trochę za duża, ponieważ ja, no wiecie, ja testuję dużo kosmetyków, więc ja tutaj się podzielę z koleżanką, ponieważ ona ma taką skórę, bardzo chętnie sobie przetestuję, a nie chciałabym, aby mi się to wiecie, zmarnowało, bo to jest aż 100 ml, czyli dwa takie normalne kremy. Więc spokojnie również możecie kupić sobie z koleżanką, z mamą na spółę, bo myślę, że tutaj dla mam na dzień będzie fantastyczny, może na noc mamy używają czegoś bardziej treściwego, ale na dzień dla mam, jeżeli mają skórę mieszaną bądź taką normalną, to myślę, że będzie fantastyczny krem. No i też pamiętajmy o tym, że jednak żyjemy w takich czasach, a nie innych, gdzie środowisko jest dosyć mocno zanieczyszczone, to powietrze jest zanieczyszczone, więc taki detoks dla skóry będzie fajny, nawet możecie na całe ciało to nałożyć od czasu do czasu, żeby zrobić sobie taki mały detoks. Więc to wszystko, co wam chciałam powiedzieć. Tamten sklep ma dużo fajnych innych kosmetyków, którymi jestem zainteresowana i z chęcią je sobie jeszcze przetestuję. Ale tutaj te trzy, o których Wam powiedziałam, są fantastyczne, a balsam do ciała i krem do rąk to już jest w ogóle wymiata, bo ten krem jest bardzo dobry, ale po prostu niczym jakimś takim szczególnym, co by zrobiło takie wielkie wow, oprócz bardzo dobrego nawilżenia i takiego oczyszczenia skóry, i matowienia jakby, że ona się nie świeci, nic więcej tak za bardzo ja nie zauważyłam do tej pory.
Ale po tym i po tym to jest w ogóle wow. A tak jak mówię, to jest taki podstawowy krem nawilżający, dbający o naszą skórę, ale bardzo dobry krem cały czas. Tutaj nie mówię, że on jest zły, jest bardzo dobry. Dajcie znać, czy używałyście kiedykolwiek tych kosmetyków, czy się u Was sprawdziły, czy miałyście coś innego z tego sklepu i mi polecacie. Także zapraszam Was również na wszystkie linki na dole oraz na moje media społecznościowe. I pa pa!